Papież Franciszek modlił się o pokój w Ukrainie podczas ceremonii w piątek, przywołując stuletnią apokaliptyczną przepowiednię o pokoju, która została ujawniona przez Maryję trójce młodych osób w Fatimie, w Portugalii w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Franciszek zaprosił biskupów, księży i zwykłych wiernych z całego świata, aby przyłączyli się do niego w modlitwie konsekracyjnej, która rozpoczęła się wejściem papieża do bazyliki. Tam uroczyście prosił o przebaczenie, ponieważ jak wyznał, ludzkość zapomniała o lekcjach wyciągniętych z mroków dwóch światowych konfliktów, które odebrały ludziom tak wiele. Uwolnij nas od konfliktu, chroni nas przed środkami, które mogą unicestwić cały świat, powiedział papież Franciszek. Nabożeństwo było wysiłkiem Franciszka, by zakończyć konflikt w Ukrainie, aby podkreślić uniwersalny charakter wydarzenia. Watykan przetłumaczył tekst modlitwy na trzy tuziny języków. Emerytowany papież Benedykt szesnasty uczestniczył ze swojego domu w ogrodach watykańskich. Inny kapłan odprawił równoczesne nabożeństwo w sanktuarium fatimskim. Czy jednak te działania wystarczą? Okazuje się, że to jest bardzo skomplikowane, a według słów z przepowiedni teraz czekają nas przełomowe wydarzenia. Historia Fatimy miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, kiedy to rodzeństwo Franciszek i Hiacynta Marto oraz ich kuzynka Łucja powiedzieli, że Maryja objawiła się im sześć razy i powierzyła im trzy tajemnice. Pierwsze dwie malowały apokaliptyczny obraz piekła, przepowiadały koniec pierwszego konfliktu światowego i początek drugiego konfliktu. Piekło, które objawiła Maryja, ukazywało morze ognia, w którym pływały demony. W tym morzu były też dusze, które próbowały się uwolnić, ale nie potrafiły. W dwutysięcznym roku Watykan ujawnił długo oczekiwaną trzecią tajemnicę, opisując ją jako zapowiedź próby odebrania życia świętego Jana Pawła drugiego na placu Świętego Piotra trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Wiele lat wcześniej jednak, czyli w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, Łucja miała ponownie ujrzeć Maryję, która nakazała, by papież i wszyscy biskupi świata poświęcili Rosję niepokalanemu sercu Maryi. Jednak ówczesny papież Pius dziewiąty, pomimo uznania tego objawienia Maryi za autentyczne, nie dopełnił słów Maryi i nie zawierzył Rosji niepokalanemu sercu. Łucja, która widziała Maryję, pisała wtedy list do kolejnego papieża, czyli Piusa dwunastego. Pisała w nim o słowach samej Matki Jezusa, która chce zawierzenia Rosji. I papież Pius dwunasty jakoś spełnił jej słowa i zawierzył Maryi narody świata. Jednak papież nie wspomniał nawet słowem oddzielnie o Rosji, a to właśnie jej miało być poświęcone to zawierzenie.
Wyjaśniono potem, że papież nie wspomniał o Rosji dlatego, że obawiał się, że Niemcy użyją jego słów jako poparcie dla nich w ówczesnym konflikcie. Warto też wspomnieć, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku papież Pius dwunasty ponownie dokonał zawierzenia, ale tym razem w swoich słowach mówił oddzielnie o Rosji, co wydawać by się mogło, dokładnie spełniło słowa Maryi. Jednak Łucja, która słyszała bardzo dokładnie słowa Matki Jezusa, uważała, że to jeszcze nie jest to, bo Maryja mówiła, by papież i wszyscy biskupi świata dokonali tego zawierzenia, a tu zrobił to tylko papież. Wszystko miał zmienić dopiero papież Jan Paweł drugi, który gdy prawie stracił życie, coraz bardziej był przekonany, że to Maryja uratowała jego życie, dokładnie w rocznicę objawień fatimskich. Wtedy postanowił wypełnić w pełni słowa Maryi i dokonał poświęcenia Rosji, tym razem w pełni. A czy to się udało? Tu są różne zdania, bo podobno Łucja zgodziła się, że słowa Maryi zostały wypełnione, ale w czasie ceremonii widać było oburzenie na twarzy Łucji. Dlaczego? Oto kilka cytatów słów Jana Pawła drugiego. Z Twoją miłością, Matki i służebnicy, obejmij ludzki świat, który ofiarujemy Ci i poświęcamy. Tobie powierzamy, o Matko, świat wszystkich ludzi i wszystkie ludy. Tobie powierzamy także samo poświęcenie świata i oddajemy je Twemu sercu Matki. Nic bowiem dziwnego, że Łucja była oburzona, bo w słowach papieża nie było nawet wspomnienia o Rosji, a cała ceremonia była skierowana do Maryi Matki, a nie ku niepokalanemu sercu Maryi, czyli słowa Maryi dalej pozostały niewypełnione. A jednak w tych czasach wiele osób uważa, że wszystko zostało spełnione. dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku papież Franciszek zawierzył Rosję w swoich słowach, mówiąc: Dlatego, Matko Boża i Matko nasza, Twojemu niepokalanemu sercu zawierzamy i uroczyście poświęcamy siebie, Kościół i całą ludzkość, a zwłaszcza Rosję i Ukrainę. Dodaje, prosimy, by konflikt się zakończył, a pokój rozprzestrzenił na całym świecie. Wcześniej papież wezwał biskupów świata do modlitwy, więc czy wypełnił słowa Maryi? Wiele osób uważa, że tak, choć warto wspomnieć, że ogrom osób uważa, że to niepokojące, że wspomniał o Rosji i Ukrainie razem, jakby te dwa państwa były winne. Jeśli jednak Franciszek dobrze wykonał słowa Maryi, według słów Łucji, niedługo Rosja się nawróci i zapanuje pokój, natomiast jeśli nie, to ich bezbożne słowa mają pójść dalej w świat, co doprowadzi do konfliktów na świecie i ogromnego mroku i zniszczenia. Niepokojący znak nagrany na niebie w Rosji. Link do nagrania w opisie.
Niepokojący znak nagrany na niebie w Rosji. Link do nagrania w opisie.